Tutaj przywitać wszystkich, którzy przybyli do nas. No i życzyć co? Życzyć dobrej zabawy. Mamy nadzieję, że za rok spotkamy się również, bo chcielibyśmy, żeby taka impreza była cykliczna. Tak więc życzę Wam wspaniałej zabawy. Wszystkiego dobrego.
A ja zapraszam pod nasz namiot koła gospodyń. Przygotowaliśmy pyszne gołąbki dzisiaj od rana, bigos, jest sernik, yy, co tam jeszcze mamy?
Ciasto drożdżowe.
Wszystko, ciasto drożdżowe, kawa, herbatka, lemoniada. Także życzymy smacznego i życzymy dobrej zabawy. Jeszcze Celinka coś?
Drodzy Państwo, nie wszyscy lubią przemawiać. Pięknie dziękujemy gospodarzom, że zorganizowali dla nas taką imprezę. A przypomnę, gospodarzami jest Sołectwo Radzyń oraz Koło Gospodyń Wiejskich Pasja przy wsparciu Powiatu Wschowskiego. Pięknie dziękujemy Państwu.
Zagra dla Was Orkiestra Wiejska z Bydgoszczy pod taką nazwą. Sobie taki wakacyjny projekt robimy corocznie. Ale tutaj tak naprawdę są dzieci z szkoły podstawowej w szkole, szkoła publiczna i szkoła prywatna Happy House. Łączymy siły razem i gramy sobie takie różne, popularne, ludowe i znane melodie. Możecie razem z nami śpiewać, jak znacie.
Drodzy Państwo, ten zespół jeszcze przed Wami zagra, drodzy Państwo, także orkiestra z Lubogoszczy, Wiejska Orkiestra z Lubogoszczy. Oni są gotowi, by grać dalej, drodzy Państwo, a jeszcze tylko kilka słów o letnim pikniku Lato z Radzyniem, który zorganizowany został przez Sołectwo Radzyń oraz Koło Gospodyń Wiejskich Pasja, a partnerem jest powiat wschowski. Serdecznie dziękujemy wszystkim darczyńcom. Drodzy Państwo, co nas jeszcze dzisiaj czeka? A zapomniałbym jeszcze, pozdrawia nas oczywiście Waldemar Starosta, starosta wschowski, niestety ze względów zdrowotnych nie musiał, nie mógł być dzisiaj u nas tutaj, natomiast na pewno kibicuje, żeby impreza dobrze, zwyczajnie się udała. Drodzy Państwo, czeka nas jeszcze występ dwóch zespołów, czyli sławnego zespołu oraz Kania Dżudżu. Drodzy Państwo, ciocia Kajka z dziećmi animację przeprowadzi za mniej więcej dwie godziny, a około dwudziestej zabawa taneczna, do której zagra nam D J Haku. Drodzy Państwo, serdecznie witamy na pikniku Lato z Radzyniem. Bawcie się dobrze. A przed nami w kolejnym utworze orkiestra z Lubogoszczy. Przynajmniej trzy utwory, o ile nie będzie potrzebny bis.
Zoja, zaczynasz. Bliżej mikrofonu.
Raz, dwa, trzy, śpiewamy. Chciała baba ma, nie wiedziała jak, a dziad wiedział, nie powiedział, a to było tak. Chciała baba ma, nie wiedziała jak, a dziad wiedział, nie powiedział, a to było tak. Chciała baba ma, nie wiedziała jak, a dziad wiedział, nie powiedział, a to było tak.
Sławny zespół z tej strony. Bardzo dziękujemy za zaproszenie zaprzyjaźniony, zaprzyjaźnionemu Radzyniowi. No i zapraszamy do posłuchania naszego repertuaru. Go! Don't get angry with me. I never caused you no pain. I won't be angry with you. Don't you spit in my face. It has the month, the rivers run dry. We haven't made love and I don't know why. Why you angry with me? Why you angry? Just forget about me, don't say angry with me. Please just forget it. I love you just the same. I hear a melody ringing in my brain. You keep the memories, it has to be a shame. Don't get angry with me. I'm in a desperate state. Don't get angry with you. Don't you spit in my face. The wolves at the door with clips and the clothes. My God made things so I can't take anymore. Oh, why you angry with?